Kłaniam się Państwu, Łukasz Warzecha, to jest Polska na serio, dziś z dopiskiem biznes, ponieważ moim gościem nie po raz pierwszy w tym programie jest Maciej Samcik, założyciel portalu Subiektywnie o Finansach. Witam Cię, Maćku.
Witaj, Łukaszu, witam wszystkich, którzy nas oglądają.
Zacznę od pytania może trochę nietypowego, ale wszyscy piszą teraz o czterdziestoleciu premiery Misia Stanisława Barei. Ja jestem wielkim wielbicielem Barei, nie tylko tego jego filmu, ale całego tego kanonu filmów, między innymi Poszukiwany, Poszukiwana, Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz, Nie ma róży bez ognia, Alternatywy cztery, no i Miś oczywiście najbardziej znany. Więc chciałem Ciebie zapytać, czy dzisiaj widzisz w świecie finansów osobistych, bankowości, tym się zajmujesz przede wszystkim, jakieś sytuacje, o których Bareja w Misiu opowiadał? Bardzo często się tak mówi, że Miś jest cały czas aktualny. Ja też tak uważam, że bardzo dużo sytuacji tam pokazanych i w innych komediach Barei wciąż można odnaleźć w naszej rzeczywistości. Jak to jest w tej sferze bankowości i finansów osobistych?
Na tym polega wspaniałość filmów Barei, że one w zasadzie pasują do każdej rzeczywistości i wręcz do każdej dziedziny rzeczywistości. No i nie wiem, jak sobie przypominam tę scenę, w której w aptece bodaj, czy w aptece, czy w kiosku ruchu, kiedy sprzedawczyni, ktoś jej przychodzi, przychodzi z reklamacją jakiś klient i ona się oburza: panie, co mi pan tutaj wchodzisz, ja tutaj, co tu, ja, ja tu, ja tu mięso sprzedaję, tak?
To było, tak, to było w, to było w kiosku ruchu.
O.
Panie, panie, tu jest kiosk ruchu, ja tu mięso mam.
Mięso mam, o właśnie, ja tu mięso mam. No to teraz jak przychodzę do banku i przychodzę po odsetki od moich pieniędzy, to się dowiaduję, że to ja mam płacić bankowi za moje odsetki. No przecież to jest y, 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 bardzo czytelna analogia do tej sceny z misia.
No i właśnie dobrze, że o tym powiedziałeś, bo chciałbym do tego nawiązać. To jest jedno z moich pytań już ściśle dotyczących sfery finansowej. Ci, którzy mają, a pewnie prawie wszyscy Polacy mają konto w banku, bo to już się staje coraz bardziej niezbędne, właściwie nie da się bez tego normalnie funkcjonować. Tu jeszcze mamy wątek ewentualnej rezygnacji z gotówki i jej obrony jako środka płatniczego, no ale to zostawmy na razie na boku. No i klienci banków są coraz bardziej zaniepokojeni, zaniepokojeni tymi właśnie informacjami, że całkiem poważnie rozważane są ujemne odsetki, czyli no opłata za to, że bank dostaje nasze pieniądze. Brzmi to kompletnie absurdalnie na pierwszy rzut oka, czy na pierwszy rzut ucha.
Ale nie takie absurdy już w naszej rzeczywistości się działy, tu właśnie skojarzenie z Bareją. No więc jak to jest? Czy rzeczywiście jest taka możliwość i czy to są serio rozważane przez bankowców plany, żeby obciążyć nas za to, że bank może obracać naszymi pieniędzmi, obciążyć nas dodatkowo jeszcze właśnie ujemnymi odsetkami?
I nie mamy pańskiego płaszcza, czy nie mamy pańskich odsetek i co, na pan, co nam pan zrobi? No to jest, to jest no nie tyle możliwe, co się na Zachodzie dzieje, we Włoszech, w Niemczech, we Francji. Część banków już wprowadziła ujemne odsetki. Nie dla wszystkich klientów, natomiast to już istnieje. W Polsce chyba też są dwa lub trzy banki, które mają nie tyle ujemne oprocentowanie, co pobierają opłaty za to, że ktoś, że duże firmy trzymają tam pieniądze na zero procent, no co de facto oznacza ujemne oprocentowanie. Więc jest to rzeczywiście dość serio rozważane, ale wydaje mi się, że nie będzie dotyczyło nigdy klientów detalicznych nie posiadających milionów, bo z punktu widzenia banku obciążanie tego typu klientów opłatami za depozyty po prostu nie ma większego sensu. Dlatego wydaje mi się, że to pozostanie taka opcja teoretyczna. Banki tym bardzo straszą, ponieważ no, prowadzą swego rodzaju grę, która ma doprowadzić do tego, żeby im trochę rząd złagodził podatek bankowy. No i różne, generalnie różne o, y, takie obciążenie regulacyjne, więc, więc bankowcy od kilkunastu tygodni z lubością straszą tym, tym ujemnym oprocentowaniem, no po to, żeby zwrócić uwagę na to, że są w trudnej sytuacji i że rząd powinien im pomóc i trochę ulżyć i, i, i zdjąć trochę z tego podatku bankowego. Ale więcej w tym jest moim zdaniem straszenia niż rzeczywistości takiej, która może każdego z nas dotyczyć. No chyba że ktoś, czego życzę szczerze naszym widzom, dysponuje kwotami rzędu kilku milionów złotych, no to rzeczywiście tu się może nadziać w przyszłości na takie ujemne oprocentowanie, o ile to no, nie padnie ze względów prawnych, bo są, bo są takie, taka jest hipoteza, że w Polsce akurat to będzie bardzo trudno wprowadzić w takim sensie stricte ujemne oprocentowanie, ponieważ no, prawo bankowe nic o tym nie mówi w takim wprost. Można szukać takich interpretacji, które wskazują, że to jest możliwe, ale równie dobrze można znaleźć interpretacje, z których wynika, że to jest niemożliwe, więc mielibyśmy na pewno spór prawny i nie wiadomo, kto by ten spór prawny wygrał. Natomiast jak ktoś ma z państwa kilka milionów złotych, to, to ja bym brał taką możliwość pod uwagę, że będzie dopłacał do tego, do tych pieniędzy, jeśli będzie chciał je trzymać w banku.
Ale tutaj czegoś nie rozumiem, to znaczy, dlaczego ci, którzy dają bankowi większe pieniądze, mieliby zostać ukarani? No przecież oni właśnie dostarczają bankowi ogromnego depozytu, a nie ci ciułacze, którzy tam mają po parę tysięcy, czasem nawet tylko jak żyją z dnia na dzień paręset złotych na kontach. Dlaczego to ci, ci, ci najbogatsi są najbardziej narażeni na tego typu koszt?
Znaczy tak, podstawowa sprawa jest taka, że banki nie potrzebują dzisiaj naszych depozytów. Bo z jednej strony zapotrzebowanie na kredyt, który jest po drugiej stronie zawsze bilansu bankowego, jest stosunkowo niewielkie dzisiaj. Więc jak, nie wiem, przyniosę do banku dzisiaj pięć milionów złotych, to bank się wcale nie ucieszy. Z drugiej strony też państwo wypycha dość mocno komercyjne banki z rynku kredytowego, no bo te wszystkie tarcze antykryzysowe, które rząd ostatnio podsumowywał na dwieście miliardów złotych, no to de facto jest no, ten pieniądz, który popłynął do firm, no o ten pieniądz firmy potrzebują mniej kredytu bankowego, więc są takie czynniki, które powodują, że banki nie potrzebują naszych pieniędzy za bardzo. No i dlaczego nie potrzebują? I oni, one generalnie wszystkich pieniędzy i zarówno tych, które przyniesie, które przyniosą bogaci ludzie, jak i tych, którzy przyniosą, które przyniosą biedni ludzie, nie lubią tak samo. Natomiast chodzi o to, że jeśli ktoś przynosi do banku pięć milionów złotych, to, to dla niego są w tym momencie ważne dwie rzeczy. Po pierwsze, żeby te pieniądze były bezpieczne, a po drugie, żeby w miarę możliwości były oprocentowane. I tutaj ta opłata będzie bardziej za bezpieczeństwo. No bo jeśli mam pięć milionów złotych, to yy, i chciałbym je trzymać, nie wiem, zakopać w ogródku albo trzymać w sejfie domowym, no to one prawdopodobnie będą mimo wszystko nieco mniej bezpieczne niż w kasie, niż w skarbcu bankowym. Yy, czy też jako elektroniczny zapis, bo to w tej chwili tak bardziej wygląda. Na zachodzie to jest zrobione tak, że te opłaty za depozyty czy ujemne oprocentowanie dotyczy głównie po pierwsze tych klientów, którzy przynoszą najwięcej pieniędzy, bo oni no, będą mieli naj, naj, największy problem, żeby te, te pieniądze gdzieś wycofać i, i, i schować. Jak ktoś ma dziesięć tysięcy złotych na koncie i się, się dowie, że musi płacić za ten depozyt, to po prostu wypłaci te dziesięć tysięcy i sobie schowa w szkatułce na półce w domu i zamknie konto w banku i tyle go bank będzie widział. Natomiast jak ktoś ma pięć milionów, no to, to się trzy razy zastanowi, zanim wyjmie te pieniądze. Ale to tutaj jakby nie, to jest jeden parametr, który decyduje o tym, że ci bogatsi są prędzej obciążani, a drugi jest taki, czy ten bogaty człowiek to przyniósł tylko depozyt, czy też to jest taki bogaty klient, który ma różne rzeczy w banku. Banki na zachodzie obciążają tymi opłatami za depozyty tych, którzy nie mają z tymi bankami innej relacji, czyli jak przychodzę do banku tylko złożyć tam depozyt, to wtedy płacę. A jeśli ja tam mam konto firmowe lub też osobiste, jeśli mam kartę kredytową, jeśli mam tam jakieś, nie wiem, debety, jakieś yy, konta oszczędnościowe, jakieś ubezpieczenie, jakieś inwestycje, no to nie, to broń Boże, to takiego klienta się nie kara oprocentowaniem ujemnym, no bo taki klient przynosi do banku pieniądze. I oczywiście bogaty klient, który jest stałym klientem banku i, i ma w nim różne produkty, jest znacznie lepszym klientem niż klient mały. Natomiast opłaty dotyczą, opłaty za depozyty dotyczą tych klientów, którzy nie mają z danym bankiem żadnej relacji, a przynoszą do niego duże pieniądze.
Chciałbym jeszcze wrócić do kwestii swoistego no, szantażowania, chyba tak można powiedzieć, przez banki rządu w kwestii obciążeń, które na banki są nakładane, poprzez właśnie groźbę wprowadzania ujemnego oprocentowania. Na ile tego typu groźba czy tego typu szantaż może być skuteczny? Bo przecież rząd może sobie powiedzieć, niech sobie tam krzyczą, nawet niech sobie wprowadzą to ujemne oprocentowanie, co nas to obchodzi? Przecież to nie my zapłacimy za to, tylko zapłacą za to klienci banków.
No tak, to są dwie sprawy. To po pierwsze możemy mówić o tym, że no, bankowcy mogą mniej lub bardziej skutecznie przekonać ludzi do tego, do takiej hipotezy. Słuchajcie, słuchaj człowieku, my niestety musimy ciebie obciążyć opłatą za twój depozyt czy za pieniądze w banku, bo ten zły rząd na nas wrzucił nam największe na świecie obciążenia podatkowe. To jest jedna rzecz, a druga rzecz to jest nieco bardziej wysublimowana, ale chyba jest to cięż, taki większy element nacisku na rząd. To jest taka konsekwencja pośrednia, bo jeśli, gdyby banki wprowadziły rzeczywiście ujemne oprocentowanie, czy jakieś dopłaty do depozytów i gdyby one dotyczyły wszystkich, to bardzo duża część ludzi po prostu zabierze z banków swoje pieniądze, a jak, jeśli je zabierze, to zamieni je na gotówkę, a jeśli zamieni je na gotówkę, to ta gotówka, tej gotówki nie będzie można monitorować i wtedy minister finansów się prawdopodobnie zapłacze, bo, bo jakby jedyną i główną, i właściwie no może nie jedyną ani nie główną, ale jedną z, z wielu ważnych trosk ministra finansów jest to, żeby w miarę możliwości śledzić każdą naszą złotówkę i w miarę możliwości opodatkować wszystko to, co się da opodatkować. Natomiast jeśli ja wybieram, my w bankach mamy jeden bilion złotych swoich oszczędności, więc gdybyśmy część tych pieniędzy wypłacili z kas i gdyby to się, gdybyśmy nagle zaczęli obracać gotówką zamiast pieniądzem elektronicznym za pośrednictwem banków, no to rząd miałby dużo większy problem z monitorowaniem tych przepływów i też, jak sądzę, bardzo by się utrudniła, utrudniłoby to walkę z szarą strefą.
No tutaj mamy już odpowiedź na pytanie, którego nie zadałem, ale częściowo na nie odpowiedziałeś, czyli czy warto bronić gotówki? Jeżeli ktoś uważa, że rząd za bardzo mu się wtrąca w jego interesy i w jego prywatność, to tak, warto bronić gotówki.
Zapytam Cię teraz o inną sprawę, bardzo głośną, ważną, wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w sprawie pytań prejudycjalnych skierowanych do T S U E przez polski sąd w sprawie polskich frankowiczów, wyrok, którego, wokół którego komentarze były takie, że no pewien zawód, że nie jest to wyrok tak definitywny, jakby oczekiwano. Co on zmienia twoim zdaniem w sytuacji polskich kredytobiorców, tych zadłużonych we frankach?
No, on zmienia niewiele w takim sensie, że potwierdza taką sytuację, w której jeśli ktoś ma w umowie klauzulę, która jest nieprecyzyjna lub niezgodna z prawem, to sąd nie może wyjąć kawałka tej klauzuli w celu jej naprawienia, pogmerać przy niej i włożyć z powrotem do tej umowy i powiedzieć, ojej, teraz umowa jest w porządku. Sąd T S U E potwierdził, że taka operacja jest niemożliwa, czyli jak jest jakaś klauzula nie, nielegalna, to, no to w zasadzie nie można z nią nic zrobić, ani przy niej gmerać. Ale to raczej oczywista oczywistość, cytując klasyka, i w zasadzie nikt się nie spodziewał innego rozstrzygnięcia. Jest pewna nowość dotycząca ludzi, którzy mieli kredyt, czy mają kredyt frankowy, ale w pewnym momencie, jak pojawiła się możliwość spłacania tego kredytu bezpośrednio w walucie obcej, to podpisali z bankiem taki aneks, który, na podstawie którego spłacają ten kredyt bezpośrednio na przykład we frankach szwajcarskich. No i ten sąd T S U E rozpatrywał takie, takie pytanie, czy to oznacza, że ta umowa już jest okej. No, tu odpowiedź była trochę ezopowa, ale raczej przychylna frankowiczom, to znaczy sąd stwierdził, że ta umowa nie jest okej, jeśli, jeśli ta, ta korekta, czyli ta, ten aneks, który pozwalał frankowiczowi spłacać bezpośrednio te raty we frankach, no jeśli on nie miał na celu wyrównanie nieuczciwości tej umowy. No i teraz polskie sądy będą zapewne zachodziły w głowę, żeby stwierdzić, czy jak ktoś spisuje aneks pozwalający mu spłacać bezpośrednio kredyt we frankach, to czy to naprawia bezprawność, to znaczy inaczej, czy te czy strony, jak spisywały taki aneks, to miały taką intencję, żeby, żeby naprawić umowę, czy też po prostu zmienić ją bez żadnej wyraźnej intencji. Natomiast to wydaje mi się, że, że to będzie przez większość sądów interpretowane jako taki fakt, który nie, nie, nie powoduje, że ta umowa już jest okej. I to były takie dwie sprawy, które można powiedzieć, że frankowicze wygrali. Też powiedzmy, no, utrzymali swój stan posiadania. Natomiast w dwóch innych sprawach były większe oczekiwania niż T S U E eksplikował, bo no, frankowicze się spodziewali, że, że T S U E może coś powiedzieć na temat przedawnienia roszczeń banku wobec klienta, czyli że na przykład powie, że, że roszczenia banku wobec klienta przedawniają się po jakimś konkretnym okresie, na przykład po sześciu latach, co by oznaczało, że na przykład jeśli mamy jakąś starą umowę, sąd ją unieważni, klient, bank musi zwrócić klientowi to, co te wszystkie raty, które klient otrzymał, natomiast klient być może nie musiałby zwracać bankowi kredytu, bo to roszczenie by już się przedawniło. No nie byłoby to bardzo sprawiedliwe, powiem szczerze, z mojego punktu widzenia, natomiast no, było oczekiwanie, że T S U E może coś na ten temat powiedzieć i że to nie będzie miłe dla banku. Nic nie powiedział konkretnego. I jeszcze była, była druga sprawa, czyli kwestia tego, czy bank może brać wynagrodzenie, czy przy sytuacji, w której kredyt zostanie unieważniony, czy bank może powiedzieć, dobra kliencie, nie ma tej umowy, dostajesz wszystkie raty, które zapłaciłeś, ty mi daj te pieniądze, które ci na początku wypłaciłem, rozstajemy się w zgodzie, ale no ty przecież przez dwadzieścia lat korzystałeś z mojego kapitału, no to ja ci to teraz oprocentuję. I ci to oprocentuję ci to na przykład taką stawką jak kredyt gotówkowy. Czyli de, de facto sytuacja wyglądałaby w taki sposób, że klient ma rozwiązaną umowę hipoteczną, ale w zamian dostaje do zapłacenia odsetki tak, jakby zaciągnął pożyczkę gotówkową, tak, czyli znacznie wyższe. No i tutaj były oczekiwania frankowiczów, że T S U E powie stanowczo, że to jest niemożliwe, że żadne roszczenia banków nie, nie wchodzą w grę tego typu. No i T S U E też tego nie powiedział. No w związku z tym fakt, że nie mógł tego powiedzieć, bo to pytanie polskiego sądu było tak sformułowane, że tam w zasadzie nie dało się nic takiego powiedzieć, no ale, ale takie tym niemniej były oczekiwania frankowiczów, no, napompowane głównie przez kancelarie prawnicze, które ich obsługują. Także powiedziałbym, że remis. No czekamy na Sąd Najwyższy, no i czekamy na to, czy ten Sąd Najwyższy, który się wypowie w maju, po pierwsze, czy wypowie się klarownie, a po drugie, czy, ten, czy to, co powie, będzie honorowane, to znaczy, czy się przypadkiem nie okaże, że natychmiast ta strona, która będzie niezadowolona, nie pobiegnie do sądów europejskich i nie powie, przecież ten wyrok to wydali ludzie przebierańcy, a nie żadni sędziowie.
<clears throat> Jak interpretować stanowisko różnych banków, jeżeli chodzi o kredyty frankowe? Tutaj mamy dużą rozbieżność. Z jednej strony mamy zapowiedzi P K O B P, że będzie zawierało masowo umowy, że będzie zawierał masowo umowy z frankowiczami. Jak to będzie, to oczywiście zobaczymy, no ale takie deklaracje są. A z drugiej strony mamy Cezarego Stypułkowskiego, prezesa mBanku, który wręcz zajmuje konfrontacyjną, nawet powiedziałbym agresywną postawę, dowodzi, że to jest wszystko absolutnie niesprawiedliwe, że nie ma żadnego uzasadnienia, żeby tutaj iść frankowiczom na rękę, że oni wiedzieli, co robią i on się nie cofnie ani o krok. O co tutaj chodzi? O, o co jest ta gra?
Oczywiście można byłoby filozofować i, i jakby szukać tutaj y, odpowiedzi na to pytanie w, takiej, w tym, czy, ten kredyt, czy te kredyty były uczciwe, jaka wina klientów była w tym, że je zaciągnęli, czy tam była manipulacja, czy też ci klienci zostali wprowadzeni w błąd, czy sami chcieli te, te kredyty, bo tu na tym polu tak naprawdę bankowcy próbują jedni bardziej, drudzy mniej przekonywać, że to nie tylko ich wina była. Natomiast tak naprawdę to chodzi o pieniądze oczywiście. P K O B P jest po pierwsze bankiem państwowym, więc powiedzmy, że no, może ma trochę większe brzemię odpowiedzialności, niesie trochę większe brzemię odpowiedzialności za to, żeby wytyczać standardy w branży bankowej. Różnie mu to w różnych przypadkach wychodzi, natomiast tutaj widać, że próbuje. A, a, a przede wszystkim jego na to stać. Bank P K O B P ma kilkanaście miliardów kapitałowej nadwyżki, z której może połowę przeznaczyć na ugody z frankowiczami i, i on od tego nie zbankrutuje, ani też nie zbiednieje za bardzo. Natomiast jeśli chodzi o pozostałe banki, banki prywatne, no to tutaj sytuacja już nie jest tak wesoła, bo z punktu widzenia takich banków jak mBank czy Bank Millennium, już nie mówiąc o Getin Banku, który jest właściwie jedynym dużym bankiem, którego te ugody mogą nawet potencjalnie położyć, czy spowodować to, że będzie musiał dostawać jakąś pomoc. No, te pozostałe banki właśnie typu mBank czy Bank Millennium, to ta, te, te, te ugody powodują, że właściwie anihilują trzy-czteroletnie ich zyski. Nie jest wykluczone, że, że akcjonariusze musieliby zostać poproszeni o dokapitalizowanie tych banków. Więc z punktu widzenia tych banków to sytuacja jest, no, jest niewesoła, bo, bo no, de facto mówimy o kilku latach, o, o kilku chudych latach. Z punktu widzenia P K O B P to jest sytuacja, którą bank może wykorzystać do tego, żeby zwiększyć swój udział w rynku, bo jeśli P K O B P nie musi się dokapitalizować, jest w stanie się rozwijać, a te konkurencyjne banki, przez to, że będą musiały mieć na przykład program naprawczy wynikający z tego, że, no, że przez kilka lat muszą odrabiać straty kapitałowe, nie będą mogły się rozwijać, no to z punktu widzenia P K O B P to jest oczyszczone przedpole do wzrostu jego udziału w rynku. Więc ja się nie dziwię, że prezes Zbigniew Jagiełło jest zwolennikiem tych ugód, bo jeśli te ugody przeszłyby przez całą branżę bankową, to to oznacza, że inne banki będą de facto ścigały się z nim z, no, z nogami zakutymi w kajdany.
Bo to ich będzie tyle kosztować, że przyjdzie K N F i powie, słuchajcie, teraz musicie opracować programy naprawcze, zero rozwoju, tylko oszczędzanie pieniędzy. P K O B P takich problemów mieć nie będzie, jak również drugi państwowy bank, bank P K O, czyli ten z żubrem, bo on też nie ma kredytów frankowych, więc to rozstrzygnięcie tak naprawdę no, w pewnym sensie też może ukształtować branżę bankową na najbliższych kilka lat. Jednym bankom bardzo pomóc, drugim bardzo zaszkodzić i, i spowolnić ich rozwój. No i za kilka lat może się okazać, że te banki, które ten spór w cudzysłowie wygrały, będą miały dużo większe udziały w rynku niż dziś.
I to prowadzi mnie do kolejnego tematu, a mianowicie konkurencji na rynku bankowym. Jest taka informacja, którą zresztą znalazłem u ciebie na portalu, chyba ona jakoś tak przemknęła niezauważona, że Citi Handlowy zamierza sprzedać swój dział detaliczny, no czyli z punktu widzenia klientów detalicznych wycofać się z Polski, nawet jeżeli zostanie jako bank dla firm, bank korporacyjny. Co to oznacza dla rynku bankowego? Czy dużo takich ruchów jeszcze możemy się spodziewać? I właściwie co nam zostaje? Czy to nie jest tak, że za chwilę zostaniemy z pięcioma, sześcioma bankami dla klientów detalicznych i konkurencja stanie się już tylko iluzją, tak naprawdę to będzie oligopol?
Tak, banki w Polsce, branża bankowa w Polsce jest, była do tej pory, czy właściwie jeszcze nie do, do niedawna jedną z najbardziej konkurencyjnych. Rodziły się tutaj bardzo innowacyjne przedsięwzięcia bankowe i w zasadzie cieszyliśmy się właśnie najniższymi prowizjami bankowymi w Europie. No i, ale to już jest przeszłość. Od, od kilku lat, właściwie od momentu, kiedy rząd wprowadził podatek bankowy, bodaj pięć lat temu, rentowność banków gwałtownie się zaczęła pogarszać. No do tego doszły teraz zerowe stopy procentowe, problem frankowy, w związku z czym i te rezerwy, które banki tworzą, w związku z czym to wszystko spowodowało, że działalność bankowa w Polsce w zasadzie może się opłacać tylko tym bankom, które mają bardzo dużo klientów, takich stałych, którzy no, nie są klientami wyłącznie kredytowymi, ale używają kart banków, używają różnych produktów, nie wiem, inwestycyjnych, ubezpieczeniowych, płatniczych, robią przelewy i tak dalej, i tak dalej. Pozostałym bankom po prostu się nie są w stanie wypracowywać zysku, bo koszty wynikające z tych wszystkich opłat i regulacji oraz koszty utrzymania pracowników oraz sieci placówek bankowych są na tyle wysokie, że to się może zwracać tylko jak się ma, nie wiem, dwa miliony klientów i więcej. Jak jest bank, który ma poniżej dwóch milionów klientów, takich stałych, nie tylko takich, co mają tam depozyt albo kredyt, czyli jeden produkt, no to wtedy to one raczej nie zarabiają w Polsce pieniędzy. I, i w związku z tym kilka banków już się z Polski wycofało, nie wiem, Eurobank, Bank B, D, D N B z Norwegii, teraz Citibank, wcześniej Credit Bank, wcześniej irlandzkie A I B sprzedało P Z W B K, które dzisiaj jest Santanderem. No jest, takich transakcji było mnóstwo i rzeczywiście konkurencja bankowa, tak jak powiedziałeś, konkurencja na rynku międzybankowym w Polsce drastycznie spada. I zmierzamy nieuchronnie do sytuacji, o której wspomniałeś, czyli że będziemy mieli pięć sześć dużych banków, a dalej to będą takie malutkie banki niszowe. Jeden będzie się zajmował wyłącznie kredytami hipotecznymi, drugi wyłącznie obsługą zamożnych klientów, trzeci wyłącznie jakimś tam pośrednictwem w płatnościach i będzie pięć sześć dużych banków. Zresztą to jest taka sytuacja, którą mamy na, nie wiem, we Francji czy, czy we Włoszech. Tam są trzy duże banki, które kontrolują siedemdziesiąt procent rynku. My też niestety zmierzamy do tej, do tego modelu. Mówię niestety, bo to z punktu widzenia klientów oznacza tylko tyle, że będzie trzeba więcej płacić za usługi bankowe. Osobnym problemem jest to, że te największe dwa banki to są banki państwowe. Natomiast te banki, które wychodzą, to są przeważnie banki prywatne. W związku z tym też rośnie udział państwa w branży bankowej, a to jest też niezdrowe, no bo w sytuacji, w której państwo dominuje, to rodzą się pokusy, żeby no, za pomocą kredytu bankowego sterować gospodarką w taki sposób niekoniecznie wolnorynkowy. Także no, to, to te zmiany, które nas w branży, naszych klientów banków czekają, niestety ja ich nie widzę w zbyt różowym, różowych barwach.
No ostatnie pytanie, muszę, muszę je zadać rozmawiając ze specjalistą od finansów osobistych. Co z tą inflacją? Bo mamy kolejny rekord, ja już nawet nie wiem, który rekord wzrostu inflacji i to po prostu jest odczuwalne. Ile tego jeszcze będzie? A dorzucę tutaj, że właśnie w dniu, w którym rozmawiamy, uprawnienia do emisji C O dwa przekroczyły po raz pierwszy pięćdziesiąt euro za tonę. Mówię to oczywiście w ścisłym powiązaniu z inflacją, no bo to wpływa na koszt energii, a koszt energii wpływa na inflację.
No tak, to już po części odpowiedziałeś na pytanie, co dalej. To nie ma prawa być nic innego jak dalszy wzrost cen, bo z jednej strony mamy cały czas drożejącą energię, nie jesteśmy w stanie się przestawić w ciągu kilku dni, tygodni, a nawet kilku lat na energię odnawialną. Nie wybudujemy elektrowni atomowej w ciągu kilku lat najbliższych. W związku z tym jesteśmy skazani na to, że będziemy coraz więcej płacić na energię, a w energii ceny energii są właściwie rzutują na ceny wszystkiego. Z drugiej strony będziemy mieli odbicie postpandemiczne, które no, częściowo już, już, już widzimy w naszych portfelach, bo jeśli ktoś zamawia jedzenie na wynos w restauracjach, to widzi, że ono jest dużo droższe niż było wcześniej. Jeśli restauracje się otworzą pod koniec, znaczy w połowie maja w ogródkach i pod koniec maja już po całości, to tam też zobaczymy znacznie wyższe ceny niż przed pandemią.
W hotelach ceny są o dziesięć do piętnastu procent wyższe niż przed pandemią, czyli dwa lata temu. Będziemy mieli na pewno dość duży wzrost cen wycieczek, bo po prostu ten odłożony popyt i to, że mamy bardzo, mamy gigantyczne ilości zaoszczędzonych pieniędzy, których po prostu nie mieliśmy na co wydać w czasie pandemii i zaczniemy je wydawać, więc rosnący popyt, popyt spowoduje, że będziemy płacić więcej. I, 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 tutaj ja widzę dwa scenariusze dla inflacji. Albo ona będzie na tyle, tylko na tyle niebezpieczna, że będzie niszczyć nasze oszczędności, czyli no nie wiem, osiągnie te pięć procent i będziemy, no, ten jeden bilion złotych, które trzymamy w bankach, po prostu będzie realnie tracił na wartości pięć procent, czyli to, to będzie tak naprawdę to podatek inflacyjny będziemy wszyscy płacili i to będzie niebezpieczne wyłącznie dla, dla naszych oszczędności. A drugi scenariusz negatywny jest taki, bardziej negatywny jeszcze, jest taki, że to będzie, stanie się niebezpieczne dla całej polskiej gospodarki. Czyli spowoduje, że Polacy zaczną wypłacać złotówki, złote z banku i, i zamieniać je na waluty obce, że kapitał zagraniczny się zacznie z Polski wycofywać, że kurs polskiej waluty zacznie w sposób niekontrolowany tonąć i te wszystkie smutne rzeczy, które się wiążą z faktem, gdy rząd przestaje kontrolować inflację. No takie są dwa scenariusze. Szczerze mówiąc, no, wolałbym, żeby się ziścił ten pierwszy, ale on oznacza, że to my wszyscy oszczędzający, wszyscy, którzy byli, którzy mają jakieś, jakieś, jakiś grosz przy duszy, którzy nie wydali wszystkich swoich pieniędzy, którzy byli przewidujący, my wszyscy będziemy płacić niestety za błędy polityki rządzących.
Bardzo dziękuję, chociaż optymistycznie to nie zabrzmiało, ale w końcu my tu nie jesteśmy od tego, żeby Państwu serwować jakieś optymistyczne wersje, tylko żeby Państwu serwować prawdę.
Przepraszam.
Bardzo dziękuję, Maćku, za spotkanie.
A dziękuję za zaproszenie.
To był program Polska na serio Biznes. Łukasz Warzecha, kłaniam się Państwu i do zobaczenia.